Cześć, z tej strony Szymek. Dzisiaj, kiedy to nagrywam, mamy 1 stycznia 2021 roku. Witam Was wszystkich w nowym roku. Mam nadzieję i wszystkim Wam życzę, aby ten kolejny rok był dla nas lepszy niż 2020, żeby przyniósł wiele radości, spełnienia marzeń i wszystkiego, czego sobie życzycie i przede wszystkim był to dla nas wszystkich powrót do normalności, bo to, co się ostatnio działo, wiadomo jakie było i mam nadzieję, że po prostu już będzie lepiej. Na nowy początek zakupiłem sobie kolejne 25 paczek noworocznych. Zobaczymy, co z nich wypadnie. Nie mam żadnych oczekiwań, jeżeli chodzi o jakieś tutaj swoje preferencje. Co będzie, to będzie. I nie przedłużając, przechodzimy do openingu. Jedzie sobie ciuchcia z Wargamingu, wiezie tutaj prezenty. W drugą stronę jeszcze powinna być taka animacja, jak leci pociąg z hajsem do Mińska, bo hajs naprawdę nieziemski na tych paczkach robią co roku. Dobry hazard swoją drogą. Z tego co kojarzę, to w Belgii jest chyba zakazane generalnie zakup tych pudełek. Nie pojawiają się w ogóle w sklepie. Ciekawa sprawa. Dobra, animację sobie zachowamy. Otwieramy oczywiście po jednej sztuce. I lecimy. Pierwsza paczka. Co będzie? No, pół miliona srebra, 250 golda, ok. Następna. Jeden dzień konta premium, no lipa totalna. Trudno. No może jakiś styl ciekawy, czy jakaś ósemka. O, Locust. Ojej. No, ale chociaż rekompensata za 900 golda za ten czołg to chociaż tyle. No, na razie otworzyliśmy 4 paczki i nie wygląda to za ciekawie, szczerze mówiąc. No, oby ten rok był dobry, bo słabo, słabo to wygląda. Trochę srebra, ale srebrem teraz nie jest problemu. Można tyle zarobić przy tych wszystkich boostach, które są, że 100 tysięcy to na jednej średniej bitwie się zdobywa, także nie jest to nic ciekawego. No, 500 golda, no. Nie, masakra. Po pierwszych 6 skrzynkach masakra. Znowu jeden dzień konta premium. Co tutaj się dzieje z tymi skrzynkami? Znowu 100 tysięcy srebra. Nie skomentuję nawet. Lecimy dalej. Jeden dzień konta premium. Ja pierdzielę, otworzyliśmy już 9 paczek i <laughs> jak na razie to oprócz tego Locusta, za którego dostałem jakąś tam rekompensatę, to lipa totalna.
Szaleństwo, teraz 3 dni konta premium. No nie będę nawet tego komentował, bo sami widzicie, że to jest jednak najlepszy dowód, że to jest tak naprawdę hazard i co z tego może wypaść, to nigdy nic nie wiadomo. Możecie kupić tych skrzynek 100 i możecie nie dostać z tego żadnej ósemki, także nie radzę się na to napalać jak najbardziej. O, i mamy coś lepszego. Skin na ulańca. O, to bardzo się cieszę. Teraz sobie zobaczymy, jak to wygląda w garażu. No, bardzo ładny. To jest skin z zeszłego roku, ja go akurat nie miałem. W zeszłym roku nie grałem w WOTA, miałem przerwę od giereczki. Bardzo fajny. Zobacz styl. Ok, zastosuj. Wyjdziemy sobie na moment. I wygląda to w ten sposób. Bardzo ładny. Bardzo ładny, no z tego się cieszę. Z czołgów, którymi ostatnio sobie pogrywam, to mógłby być jeszcze STB. No STBK jest również bardzo ładny styl, więc na pewno bym się ucieszył. No to mi się podoba. Dobrze, pierwszy jakiś w miarę sensowny drop. Zostało jeszcze 13 paczek, zobaczymy, co będzie dalej. Otwieramy kolejną. O, i chyba znowu będzie coś lepszego. O, tym razem na Polaka. Polski husarz. Pepełkowa meta tak zwana. Akurat aktualnie nie mam go w garażu, ale skin również bardzo ładny. Jak najbardziej się przyda. Był ostatnio czarny rynek, to niestety musiałem go sprzedać, ponieważ trochę mi kasy brakowało. No ale teraz po świętach sobie go odkupię z kasą. Tak jak mówię, teraz nie ma problemu, więc jak najbardziej zagości z powrotem w moim garażu. Bardzo ładny. No, z tym działkiem trochę przesadzili, ale wygląda całkiem, całkiem zacnie. O, <laughs> 40 do 1, wiadomo do czego nawiązanie. Otwieramy kolejne. 3 dni konta premium. Z tego co widzę, jak jest animacja, to jak się otwiera ta skrzynka, jeśli jest coś lepszego, to takie niebieskie światło, więc od razu widać chyba, czy będzie coś lepszego. No, jeden dzień konta premium, nic ciekawego. Otwieramy następne.
O, masakra. Może jakaś ósemka? Pół miliona znowu. 8 skrzynek zostało. No zobaczymy. 500 golda. Kolejne 500 golda. No i zostało nam 6 skrzynek. Zobaczymy, zobaczymy. Pół miliona srebra. 5 ostatnich skrzynek. Coś będzie ciekawego? Jeden dzień konta premium. Ojej. Znowu jeden dzień konta premium i ostatnie 3 zostały. No, oby coś ciekawszego. Ojej, bez komentarza. O, i będzie coś lepszego. Będzie coś lepszego. O, coś jedzie do nas. Coś tutaj do nas jedzie ciekawego. Bo, nie? Bizonte, Bizonte, tak. Mamy Bizontę ósemeczkę. Dobrze, zagramy, zagramy. Generalnie opinie na temat tego czołgu są podzielone. Niektórzy mówią, że to jest dosyć solidne ścierwo. No ale zobaczymy go. Lecimy dalej, mamy Bizontę. I zostało nam ostatnie pudełko. I chyba już nic ciekawego nie będzie. Ok, więc tak naprawdę z tych 25 pudełek wyleciały dwa fajne skiny plus Bizonte. Całkiem fajne. No, jak za 160 zł to w sumie myślę, że wyszedłem na plus. Zastanawiałem się, czy nie kupić sobie dwulówki wcześniej. Ale dwulówka również kosztowała tam coś koło 150 zł, więc tutaj mam ósemkę, oprócz tego mam skiny plus trochę, trochę złota. Przedtem miałem chyba coś koło 9000 golda, więc w tym momencie no prawie, prawie to podwoiłem, to jestem tutaj na plus. Przyda się na jakieś tam konto premium, czy na jakiś czołg, jak będzie ciekawszy w sprzedaży za złoto, więc jak najbardziej się to opłacało niż zakup takiego pojedynczego czołgu. Tym bardziej, że jeśli chodzi o te ósemki premium, to mam tego dosyć dużo i zagram tak naprawdę z 20-30 bitew do 50 powiedzmy takim czołgiem i on i tak później kurzy się w garażu, tak więc o, sorry, coś tutaj zepsułem przed chwilą. A, już jest dobrze, ok, sytuacja opanowana. Gdzieś tu się w kablach plączę. I tak wracając do tematu, i tak naprawdę ten czołg i tak się później kurzy, więc jeśli są jakieś dodatkowe bonusy typu gold, to jak najbardziej jest to fajne.
Ok, to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Na dniach jeszcze jakoś, na dniach oczywiście od momentu, kiedy to nagrywam, będę robił drugi film dotyczący obecnego wierzchołka drzewa, czyli radzieckich dwulufek. Wpadły mi fajne bitewki na ISie 3.2, dziewiątka, której uważam, że jest najlepszym czołgiem tutaj z całej linii tych dwulufek. Także myślę, że zrobię tutaj film i pokażę też mniej więcej, jak się na tym czołgu gra i jakie są moje przemyślenia na jego temat. Tymczasem będę się z Wami żegnał. Życzę jeszcze raz wszystkiego dobrego w nowym roku i do zobaczenia w kolejnym filmie. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie proszę subskrypcję, łapkę w górę. To bardzo pomaga w rozwoju mojego kanału, ponieważ bez tego tak naprawdę moje filmy są niewidoczne i więcej Was może je zobaczyć, jeżeli te aktywności są pozostawiane. Żegnam się z Wami, pozdrawiam, dzięki, cześć.